Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 31 maja, godzina 6:00. Imieniny obchodzą Zawisza, Sobieski i pan Tadeusz. Za oknem umiarkowane zachmurzenie, jednak wieczorem spodziewamy się ostrej zalewki. Znajdujemy się w tej chwili na Łomżyńskich Błoniach. Fakt, że za nami znajduje się przyroda, nie świadczy o spokoju tego miejsca. Otóż dzisiaj nad ranem w naszym na pozór cichym mieście zapanował chaos i nie jest on, jakby się mogło zdawać, spowodowany nadmiernym stężeniem dwutlenku węgla w powietrzu. Zgorszenie opanowało mieszkańców Łomży, które ponoć zostało spowodowane 18. urodzinami Klaudii Krejszew. W związku z tym wysyłamy naszą ekipę, aby to sprawdzić. Ale idźcie sobie, no idźcie. Dzień dobry, dzień dobry, czy mogę wam zająć chwileczkę?
Tak.
Mam do was takie pytanie. Z czym kojarzy wam się data 31 maja?
No oczywiście, urodziny, tak, Klaudii.
Dziewczyny, z czym wam się kojarzy data 31 maja?
Klaudii urodziny!
No dzięki, dzięki.
Szczęść Boże, mam do księdza pytanie. Dlaczego jest tyle ludzi dzisiaj w kościele?
Bo oczywiście są dzisiaj Klaudii urodziny 18, z okazji wszystkiego najlepszego.
Przepraszam Państwa, z czym Państwu kojarzy się data 31 maja?
A dziś Klaudia obchodzi urodziny.
No pięknie, dziękujemy bardzo.
Przepraszam, czy wam się kojarzy data 31 maja?
Urodzinami Klaudii.
Oczywiście, dziękuję bardzo.
Przepraszam, dlaczego macie dzisiaj taki odświętny dres?
Bo dzisiaj są urodziny Klaudii.
Czy ty, w bankomacie, też oszalałeś z okazji Klaudii 18 urodzin?
Proszę zabrać pieniądze.
Tak, oszalałeś.
Informacje o 18 urodzinach Klaudii Krejszew zostały potwierdzone. Z tego powodu wysyłamy naszą ekipę do drugiego liceum ogólnokształcącego, aby zobaczyć, co o niej myślą i czego życzą jej koleżanki i koledzy.
No dawaj szybciej. Ale one są myte czy nie? Wielkie sprzątanie w szkole. Z jakiej to okazji, dziewczyny?
Bo Klaudii osiemnastka.
Klaudia jest bardzo fajna, wszyscy my lubimy. Wszyscy ją lubimy. 我们很爱你，加油！
A co ja ci powiedzieć, że Klaudii, że co? Że śpiewa? Że potrafi pojechać z góry do dołu?
Że za to ją lubisz.
A za co ją lubię? A, to poczekaj.
Będzie gorzej.
no Tutaj będzie mniej, tego będzie na pewno mniej. Za co ja mogę lubić się, no? No ogólnie, że jest sobą, że się nie <clears throat> pitoli w tym, co mówi. No i ogólnie.
Co myślę o Klaudii, tak? No to w sumie myślę, że nawet całkiem spoko jest. No, śpiewa to chyba nie jest spoko. Dobrze śpiewa, tylko mogłaby trochę jeszcze lepiej tańczyć, to wtedy byśmy mogły jakieś choreo wprowadzić, ale tak to spoko jest.
Klaudia jest
miła, dobra, fajna, naturę, zwierzęta, rodzinę.
lubi
Ładne 100 lat poprosimy.
Kochani, jesteście wszyscy tutaj, to nie tylko Klaudia, wspaniali i cudowni. No to co tutaj dużo?
Ale akurat dzisiaj Klaudii życzymy 100 lat.
No to życzę jej również.
No, dziękujemy.
Od siebie 100 lat, niech żyje i się rozwija, rozkwita.
Śpiewa.
Tańczy.
Wszystko robi.
Czekaj, czekaj, jak to się mówi? Śpiewa, tańczy, lubi napój z pomarańczy.
<laughs> Więc wszystkiego najlepszego Klaudii.
No najlepszego.
Życia.
Błogosławieństwa Bożego. No, stosunkowo. Zdrowia!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Zdrowia, szczęścia, ananasa, niech ci zlewa, niech ci... Kurwa! Zdrowia, szczęścia, ananasa, niech ci z nieba leci kasa.
Czego Klaudii życzymy?
Wszystkiego najlepszego, pomyślności, skończenia szkoły, poznania porządnego chłopaka i wszystkiego, co sobie życzy.
Oczywiście, i 100 lat.
I 100 lat też.
Przystojniaka.
Przystanku na rondzie. Dużo dzieci.
I dużo uśmiechu. Życzę Ci dużo radości, dobrze chłopaka, dobrze w szkole. Wszystkiego najlepszego!
Miłości, przyjaźni, szczęścia,
radości.
Spoko szczęścia, super zdrowia, niech dziewczynom rośnie gól. Jesteś spoko, trendy, cool.
Klaudia, wszystkiego najlepszego z okazji osiemnastki.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy Klaudii Ola życzy.
Klaudia, życzymy Ci, żebyś zawsze była sobą.
Żebyś przede wszystkim zawsze była z nami.
I żeby zawsze Ci świeciło sunshine.
To, co było zakazane, od tej chwili takie nie jest. Bo masz lat już 18, już cię ma państwowy rejestr. Pierwszy dowód dorosłości, urzędowy, nie z butiku. Twoje zdjęcie z cyferkami, kiedyś w książce, dziś w plastiku. Doczekać się nie możesz, by w życie wejść dorosłe. Gdy kończysz 18 lat, nie wiesz, kiedy witasz kolejną wiosnę. 18. Urodziny, krok w poważne życie. Taki wiek to nie przelewki, więc je hucznie obchodzimy. Jeszcze ci zostało 82 do setki. Osiemnastka zaliczona. Wszyscy razem 100 lat. To do świętowania powód dorosłości. Jasna strona.